Witam Was, moi drodzy widzowie, dzisiaj w pierwszym odcinku kolejnego sezonu A S G. Ja jestem G R U i zapraszam Was na film. Więc tak, dzisiaj pierwszy odcinek będzie trochę inny, ponieważ znajdujemy się w lesie, znaczy w miejscówce zwanej poligonem. Yy, nie jest to poligon wojskowy oczywiście, jest to po prostu zwykła nazwa miejscówki, każda miejscówka A S G raczej taką ma. Yy, co my tutaj robimy? Jestem tutaj kompletnie sam dzisiaj, yy, ponieważ chciałem z wami po pierwsze porozmawiać o tym, co można robić w wolnym czasie, kiedy nie ma żadnego, żadnej akcji organizowanej i jak ćwiczyć sobie umiejętności związane z działaniem w naszym szpeju. Więc tak, najważniejszą rzeczą jest to, żeby po prostu czasami sobie zbierać, moim zdaniem, jakieś puste butelki, puste puszki po napojach, coś w tym stylu, żeby mieć jakieś cele. Chyba że ktoś jest bardzo kreatywny albo ma auto, może sobie zrobić jakieś tarcze lub coś w tym stylu. Y, ja wykorzystałem, y, puszki po napojach. Możecie słyszeć trochę dziwny dźwięk, bo jesteśmy niedaleko przysypowni. Y, więc tak. Ustawiamy sobie te cele, w jakikolwiek, y, sposób sobie to chcemy zrobić i przechodzimy sobie tor. Czyli bierzemy swoją replikę, jeżeli ktoś ma oczywiście też boczniaka, wbieramy się w cały nasz szpej i ćwiczymy sobie strzelanie do celu. Dlaczego? Ponieważ, y, mimo wszystkich umiejętności, które nabędziemy w jakichkolwiek grupach, czy jakikolwiek te, nie zapewnią one nam, y, prawidłowego poruszania się w naszym szpeju, tego jak my musimy się poruszać, bo nie ma po prostu na to czasu nigdy. Y, idąc na takie miejsce, ja sobie ustawiłem kilka właśnie celi i po prostu sobie przechodzę drogą albo od tej strony, w której teraz się znajduję, y, i strzelam do tych puszek. Y, pozycję, w jakiej strzelam, sobie oczywiście sam wybieram, robię co właściwie chcę. Chodzi bardziej o to, żeby nie zasiedzieć się po pierwsze w domu, jeżeli chodzi o brak s-, e, nie ma scenariusza, to nie idę. E, koledzy nie chcą się ze mną pobawić, to nie idę. Nie. Jeżeli macie jakiś las nieopodal siebie, każdy ma jakiś las nieopodal siebie, chociaż to właściwie nie jest do końca las, nieużytek, to można sobie pójść i yy, postrzelać, tak? Nie jest to, wiadomo, coś, w czym będziemy strzelać do ludzi, jednak zapewni to nam yy, prawidłowe działanie z naszym karabinem. Yy, jak mówiłem, tutaj macie akurat prezentację mojego szpeju, tak ja chodzę ubrany, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju strzelanki i właściwie simy. Na simach mam trochę więcej, ale nieważne. Co, o czym należy pamiętać? Należy pamiętać przede wszystkim o tym, że nie śpieszymy się. To nie jest wróg, tylko to są zwykłe cele. Musimy po prostu je zastrzelić. Chodząc sobie tak, nawet jeżeli ktoś ma dużo ogródek, to po ogródku i strzelając takich celi, zapewniamy sobie y, swobodę i wyćwiczenie, jeżeli chodzi o właśnie działanie. Przechodzimy sobie pomału, strzelamy, przechodzimy jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, tak aż do znudzenia, aż zacznie nam to wychodzić. Wiadomo, że często ludzie w naszych klimatach zmieniają swoje wyposażenie. Ja zaczynałem z zupełnie czymś innym i przechodziłem przez zupełnie coś innego niż mam teraz na sobie, ale umiem z tym szpeju działać, ponieważ właśnie tak jak mówię, nawet w zimie sobie podśnieżałem trochę i podziałałem, jeżeli chodzi o tego typu klimaty. Nieważne, że jak mówiłem, nie jest to wróg i on nie otworzy do nas ognia, ale cele są na tyle małe, że jeżeli trafimy już w taki cel, to jeżeli wyskoczy nam wróg, to też go trafimy. W sumie to tyle, co chciałem wam powiedzieć, jeżeli chodzi o ten pierwszy odcinek. Zaczniemy pomału yy, i spokojnie. W następnym odcinku możliwe, że pokażę wam, jak właściwie powinien wyglądać taki tor i jak wygląda przejście przez taki tor. Jednak, tak jak mówię, jest to pierwszy odcinek i chciałbym was po prostu zachęcić, żebyście coś takiego popróbowali. A za tydzień albo za dwa pokażę wam efekty mojej pracy i tego, jak to powinno wyglądać już z grupą Bros. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnego odcinka za tydzień.